Szanowni Państwo, dzień dobry. Witam serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, widać, że w Prawie i Sprawiedliwości wzięto sobie bardzo głęboko do serca, zresztą mądre słowa, że wszystko dobrze, co się dobrze kończy. Bo zamiast 20 milionów w poprawce sejmowej mamy 26 milionów w ugodzie sądowej dla szkoły ojca Tadeusza Rydzyka, która została zawarta dzisiaj przed sądem. Widać, że PiS spłaca swoje zobowiązania z kampanii wyborczej. Widać, że jest to tylko pierwsza rata. Po słowach ostatnich wicepremiera Gowina, który znalazł się w szkole ojca Tadeusza Rydzyka, widać, że to tylko początek. Wszyscy pamiętamy też słowa Jarosława Kaczyńskiego z 15 grudnia, kiedy mówił: to tobie, ojcze dyrektorze, zawdzięczamy to wielkie zwycięstwo. Pamiętamy też słowa pani premier Szydło, która mówiła, że ojciec Tadeusz Rydzyk jest członkiem wielkiej biało-czerwonej drużyny. Rzeczywiście jest członkiem biało-czerwonej drużyny, a dzisiaj jest członkiem biało-czerwonej drużyny bogatszym o 26 milionów złotych. I w związku z tym postanowiliśmy zadać kilka pytań. Panie pośle.
Szanowni Państwo, mówi się o ugodzie, ale ta ugoda bardziej przypomina umowę na spłatę politycznych długów. Czym jest ugoda? Ugoda jest zwyczajowo taką formułą porozumienia, gdzie obie strony decydują się zrezygnować z części swoich roszczeń, aby dojść do porozumienia. W tym przypadku mamy do czynienia z rzeczą zupełnie inną. Jedna strona otrzymuje od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska to wszystko, o co występowała. Może to być, naszym zdaniem, działanie na szkodę interesu publicznego, na szkodę Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Dlatego zwrócimy się do prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska o udostępnienie zapisów tejże ugody, ale zwrócimy się o to, aby wraz z tymi zapisami także przedstawione zostały kalkulacje finansowe, które legły u podstaw tej ugody, aby przekazane zostały, udostępnione zostały opinii publicznej wszelkie opinie prawne, które były podstawą do zawarcia takiej ugody. Nie może być tak, że zobowiązania polityczne spłacane są z pieniędzy publicznych. W tej sprawie mamy istotne podejrzenia, że właśnie tak jest. Dlatego będziemy o to pytać, dlatego będziemy tę sprawę bardzo dokładnie badać. Raz jeszcze podkreślę, nie może być tak, że ugoda w istocie jest umową o naturze politycznej. Dziękujemy bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Nie widzimy, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.